Dobranocka o piesku kierowcy. W małym, spokojnym miasteczku mieszkał sobie wesoły pies o imieniu Burek. Burek był mądry, ciekawski i zawsze wchodził z uśmiechem na pysku. Jego właścicielem był pan Marek, kierowca starego błękitnego Mercedesa, którego Burek po prostu uwielbiał. Pewnego słonecznego popołudnia pan Marek wyszedł z samochodu tylko na chwilę, by kupić świeże bułki. Burek siedział na przednim siedzeniu, merdając ogonem. Nagle coś błysnęło mu w oczach. Kluczyki zwisały tuż nad kierownicą. Burek kokieteryjnie przechylił główkę. Tylko na momencik, pomyślał. I zanim ktokolwiek się zorientował, łapką trącił kluczyk, silnik zamruczał, a Burek aż podskoczył z radości. Usadowił się wygodnie, łapki oparł na kierownicy, ogon wesoło mu merdał. Samochód ruszył. Powoli, ostrożnie, jakby wiedział, że kieruje nim piesek. Burek jechał przez miasteczko dumny jak nigdy. Ptaki ćwierkały, dzieci machały mu wesoło, a Burek odpowiadał im radosnym hał. W tym czasie pan Marek wybiegł z piekarni z bułkami w ręku i zobaczył, że jego Mercedes jedzie, a za kierownicą jest Burek. Burek, stój! Zawołał z rozbawieniem. Nie gniewał się. Raczej biegł za samochodem, śmiejąc się i próbując dogonić swojego psiego kierowcę. W końcu Burek zatrzymał się na najbliższej łące, dokładnie tam, gdzie pan Marek często zabierał go na spacery. Wysiadł z auta, dumny jak nigdy, a pan Marek dogonił go, kucnął i przytulił mocno. Ty łobuzie! Ale dumny jestem, że tak pięknie sobie poradziłeś. Burek zaszczekał radośnie i polizał pana Marka po policzku. Potem obaj usiedli na miękkiej trawie, patrząc, jak słońce powoli zachodzi. Pan Marek otworzył paczkę bułek. Wiesz co, Burku? Może następnym razem po prostu pójdziemy razem po te bułki. A piesek tylko <laughs> merdał ogonem, bo wiedział, że najważniejsza w całej przygodzie było to, że zakończyła się bezpiecznie i że jej pan nadal go kocha. I tak wtuleni w siebie patrzyli w gwiazdy, a świat wydawał się wyjątkowo spokojny i szczęśliwy. Koniec. Śpij dobrze i niech ci się przyśnią pieski, które prowadzą samochody zawsze ostrożnie i zawsze w dobrym serduszkiem. Dobranoc, kochani. Śpijcie dobrze.